Cześć, tu Damian z kanału To Wszystko Wina Elfów. Informacje udostępnione przez Astronomican. Królestwo Khorna. Domena Khorna jest miejscem w osnowie, w której to słowo Khorna jest prawem, a wojna istnieje nieprzerwanie od milionów lat. I tylko najwięksi szaleńcy mogą nazwać to miejsce koszmarów rajem. Chociaż pola bitwy w Królestwie Chaosu są wypełnione demonami, ale w tej przeklętej krainie kryje się coś więcej niż tylko przesiąknięte krwią równiny pełne walczących demonów. Przemoc i rozpacz są nieustannymi towarzyszami podróży dla każdej nieszczęsnej duszy. W sercu tego wszystkiego Khorne patrzy ze swojego tronu czaszek, przyglądając się swoim ziemiom i stawiając swoje siły przeciwko dowolnemu, dogodnemu wrogowi. Czy to są towarzyszami demonów, czy nierozsądnymi najeźdźcami, którzy starają się prowadzić skazaną na wojnę władcy bitwy. To królestwo niepodobne do żadnego innego. Burze szaleją nieustannie na szkarłatnym niebie, wysyłając podmuchy wichru, pozornie złożone z czystej wściekłości biczujące po równinach i górach. Te wściekłe wiatry wbijają się w samą ziemię i rozrywają wielkie kawałki kamienia i krwi zalanej ziemią, rzucając je gwałtownie z powrotem w setki mil, w eksplozję surowego zniszczenia. Ze swojej strony ziemia walczy z brutalnym atakiem niebios. Trzęsienia ziemi wysyłają w górę słupy stopionego mosiądzu, spalając chmury burzowe, tymczasowo kończąc ich gniew, dopóki wiatry nie zgromadzą się ponownie, aby rozpocząć swoje ataki. Nowe góry wybuchają w jednej chwili z płaskich lądów. Niektóre wzbijają się w niebo jak gigantyczne żywe miecze, inne działają jak tarcze przed burzami. Rzeki wrzącej krwi przecinają piekielny krajobraz, dzieląc królestwo na terytoria, nad którymi rywalizują krwiożercy. Przepływy krwi nie są wystarczające, aby podbite ziemie odpoczywały bezczynnie. Z głębi ziemi nowe rzeki przebijają się przez powierzchnię, dzieląc ziemię tak łatwo, jak topór otwiera nadęty brzuch leniwego biurokraty. Każdy szkarłatny strumień zasysa wszystko, co kiedyś zajmowało to miejsce, w tym wszelkie legiony demonów, które mogły tam maszerować. Podobnie jak w przypadku wojny z niebem, ziemia odwzajemnia się, popychając brzegi rzek, by zbliżyły się do siebie. Wulkany wyrzucające mosiądz wysyłają ciekły metal do rzek, odparowując krew w środku i uszczelniając rany płonącą furią. Każdy element królestwa bitwy nieustannie walczy o zatarcie innych. Każdy zachowuje się jak żywy sługa Khorna, chcąc udowodnić panu ziemi, że jest on najbardziej godny. Odwiedzający to koszmarne królestwo z pewnością byłby oszalał, wiedząc, że każda skała, każda bryza i każda kropla wody Powinna być wrogiem, chcącym go zabić z takim samym celem, pragnieniem i przemocą jak liczne demony Boga Krwi. Być świadkiem rzezi królestwa Khorna to wiedzieć, że konflikt to żywa, oddychająca rzecz, a nie tylko przekleństwo. Chodzi o poznanie wiecznej prawdy, a tym samym poznanie rozpaczy. Na skraju krańca tej domeny leży pierścień wulkanów, które badacze profanum nazwali szałem Khorna, osiągając setki mil w powietrze, odbijają swój gęsty czarny dym i stopiony mosiądz ku niebu, tworząc nieprzeniknioną granicę, której nie można zobaczyć ani nawigować. Wisi tam ciemność i popiół, złowieszczo oświetlone od spodu przez podmuchy ognia, które spopielają luźne szczątki wzdłuż boków wulkanów. W chmurach popiołu szaleją burze krwi, czerwone błyskawice tańczą, a grzmot pęka i toczy się jak trzask bicza krwiopijca, zagłuszonego przez odgłos kopyt tysiąca szarżujących niszczycieli. Szczyty te stanowią bastion przeciwko najeźdźcom. Ich toksyczny popiół i przypalony mosiądz wypływają wystarczająco, aby powstrzymać wszystko, oprócz najbardziej zdeterminowanych sił. Ci, którzy są aroganccy lub głupi, aby podjąć próbę przekroczenia granicy, napotkają więcej niż barierę gorąca i postrzępioną skałę. Skała i mosiądz szału Khorna wznoszą się, by zmiażdżyć atakujących. Kawałki skały odrywają się od zbocza gór, stopiony mosiądz spływa do nich piekielnym pozorem żywej krwi. Tworzą się demony z kamienia i ciekłego metalu, zrodzone z wściekłości i buntu. Z bezmyślną furią i nieskażoną przemocą odbijają się i przypalają wrogów. Po ich ponurym zadaniu opadają z powrotem w martwe stosy, czekając na wezwanie do reformy i obrony granic królestwa swojego mistrza. Forteca demonów. U podstawy wulkanów znajdują się kuźnie mniejszych demonów. Podczas tych upalnych warsztatów powstaje broń wojenna. Wszystkie rodzaje toporów, mieczy, młotów i zbroi zostały stworzone, by zasilić wieczne wojny Boga Krwi. Tutaj również powstają komponenty demonicznych machin Khorna. Montaż tych ogromnych konstrukcji wojennych odbywa się gdzie indziej, ale trybiki, ostrza, obudowy i uzbrojenie mają swój początek tutaj, u podnóża szału Khorna. W każdej chwili mógł wybuchnąć wulkan, zalewając kuźnię stopionym mosiądzem. Khorne nie martwi się, jeśli kilka takich demonów zostanie spalonych w takich wypadkach. Inni wstają z dołów krwi, aby zająć ich miejsca, a kuźnie trwają. Pomimo ryzyka, demony są w stanie skorzystać z niebezpieczeństw furii Khorna. Na równinach bitewnych prawie wyłącznie sługusi Khorna walczą i giną.
Jednak na obrzeżach królestwa inni wojownicy giną w bolesnej, okropnej, krwawej śmierci, używając narzędzi o diabelskim wyglądzie i obrzędów, których nawet najbardziej zdeprawowani czarnoksiężnicy chaosu nie ośmieliliby się podjąć. Mistrzowie piekielnych kuźni zniewalają dusze śmiertelników, którzy ośmieliliby się zaatakować królestwo Boga Krwi i połączyć je z kowadłami Khorna. Udręczone krzyki tych tak wiecznie uwięzionych łączą się z dźwięczeniem i brzęczeniem każdego spadającego młota, który uderza w kuźnię. Kiedy rozgrzany do białości metal zostaje umieszczony na kowadle i wbity w formę, związana dusza odczuwa palące ciepło. Tak więc, gdy każda nowa broń lub element zbroi jest wytwarzany w kuźni demona, rodzi się z dźwięków wrogów Khorna, cierpiących jego wieczny gniew. Rozpadlina krwi. Energia osnowy, surowiec chaosu nieustannie wiruje w królestwie wszystkich i materium. Jego prądy i wiry przesuwają się i meandrują przypadkowo, powodując mutacje w samej krainie u wszystkich i wszystkiego, czego dotykają. W większości przypadków ta moc nie pozostaje długo w żadnym miejscu. Są jednak miejsca w zdradzieckich domenach Boga Krwi, w których moc osnowy zbierze się i porusza. Kiedy tak się dzieje, wielkie kratery są często wycinane w piaskowatych równinach. Nikt nie jest w stanie powiedzieć, czy powstanie tych dołów zajmuje chwilę lub tysiąclecia, ponieważ w Królestwie Chaosu czas nie ma znaczenia. W końcu burze osnowy rozpadają się, czasem przenikając do dołów, które stworzyli. Kiedy tak się dzieje, Khorne nakazuje swoim sługom zintensyfikować wysiłki w celu pobrania krwi ze, ze świata śmiertelników, stosując najbardziej gwałtowne, niszczycielskie metody, jakie mogą oni zastosować. Dusze, które giną podczas takiej kampanii, oddają swoją krew specjalnej, mrocznej sprawie. Ich szkarłatna esencja jest gromadzona w jamie, gdzie jest mieszana ze stopionym mosiądzem i miarą własnej morderczej żółci Khorna. Powstałe jezioro to nowa rozpadlina krwi. To w rozpadlinie krwi powstają nowe demony Khorna, krwiopijcy. Demony kuźni i wiele pomniejszych potworów stale wyłaniają się z osnowy i przelewają krew z żółcią, gotowi wykonać rozkazy swego pana. Żołnierze, którzy wydostają się z tego dołu, będą naliczani od dnia ich stworzenia aż do dnia, w którym zawiodą swojego mistrza w walce z żądaniem więcej krwi do uzupełnienia ich dołu. W końcu dół wysycha, ale bez wątpienia wkrótce po tym zaczyna się nowa burza, rozpoczynając cykl rozlewu krwi. Mosiężna forteca. Na dalekim brzegu jeziora Rzeźni ziemia jest zaśmiecona czaszkami tak wielu, że nie można dotknąć jakiegokolwiek fundamentu pod nimi. Te kilometry czaszek rozciągają się od brzegu, aż w oddali wznosi się wielka czarna chmura. To jest zewnętrzna ściana mosiężnej cytadeli Khorna. Na ścianie stoją demony stróżów z oczami tak ostrymi jak ich kły i miecze. Obserwują każdego intruza, gotowi by bronić swojego mistrza do końca. W obrębie murów tysiące psów gończych patroluje podwórko czaszek.
Węsząc zapach krwi każdego, kto odważyłby się na wtargnięcie. Na niebie, latając między zewnętrznymi ścianami a wewnętrzną twierdzą, elitarni krwiopijcy słuchają dźwięków inwazji na wietrze. Rzadko zdarza się, aby jakakolwiek siła zaatakowała twierdzę mosiężną, a jej strażnicy powstrzymywali wszystkich prócz najbardziej głupich lub odważnych rywali Khorna. Tron Czaszek. W samym sercu mosiężnej cytadeli Khorne czuwa nad wszystkimi swoimi sługami ze swojego miejsca na tronie czaszek. Znajdujący się na szczycie góry z czaszek największych wojowników, jak i wrogów, którzy byli godni, na aby ich trofea zdobiły siedzisko Boga Krwi. Wśród niezliczonych czaszek można znaleźć nie tylko te należące do ludzi, ale i tysięcy gatunków, jak orkowie czy tyranidzi, których wojownicy zaskarbili sobie uznanie Khorna. To właśnie z tronu czaszek władca wojny dowodzi swoimi legionami, by przyniosły wojnę w najodleglejsze zakątki galaktyki.